Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak inwestować małe kwoty i jak zacząć swoją przygodę z inwestowaniem. Dlaczego warto inwestować małe kwoty? Inwestowanie nawet niewielkich sum może prowadzić do znacznych zysków w dłuższej perspektywie. Nawet małe kwoty mogą przynieść duże efekty dzięki zjawisku procentu składanego. Ważne jest rozpoczęcie inwestowania jak najwcześniej. Dzięki temu zyskujemy więcej czasu na wzrost naszych inwestycji. Tutaj macie wykres, który pokazuje, w zależności od jakiego wieku zaczniecie inwestować, jak procent składany wpłynie na Wasz stan portfela. Strategie inwestowania małych kwot. Automatyczne oszczędzanie. Warto zautomatyzować swoje oszczędności, ustalając stałe przelewy na konto oszczędnościowe lub inwestycyjne. Dzięki temu nie musimy pamiętać o regularnym odkładaniu pieniędzy. Robi się to za nas. Bardzo prosta i przydatna rzecz. Fundusze inwestycyjne. Fundusze inwestycyjne to doskonały sposób na rozpoczęcie inwestowania. Możemy kupować udziały za niewielkie kwoty, a fundusz zajmuje się resztą. Polecam zacząć od funduszy indeksowych lub E T F-ów. Są mniej ryzykowne i mają niskie koszty zarządzania. Są bardzo wygodne, tym bardziej dla początkujących inwestorów i wypośrodkowywują się mniej więcej, że zysk jest, a jak są straty, to są niewielkie. Inwestowanie w akcje. Dzięki nowoczesnym platformom inwestycyjnym możemy kupować ułamkowe części akcji, co pozwala na dywersyfikację nawet przy małych kwotach. Warto zainwestować w firmy o stabilnej pozycji rynkowej i potencjale wzrostu. Przykładami firm są głównie firmy, które są wielkie, takie jak Orlen, Allegro i tym podobne, które raczej mają stałą pozycję na rynku i nie mogą spaść za bardzo, choć pamiętajcie, wiąże się to z ryzykiem. Lokaty bankowe i konta oszczędnościowe. Lokaty bankowe i konta oszczędnościowe są bezpiecznym sposobem na pomnażanie kapitału, jednym z najbezpieczniejszych. Choć zyski są niewielkie, to ryzyko utraty kapitału jest minimalne. Regularne wpłaty na konto oszczędnościowe mogą przynieść korzyści w dłuższej perspektywie. Wystarczy odkładać co jakiś czas pieniądze i macie prawie stuprocentową pewność, że po prostu będziecie coraz więcej zarabiać, ponieważ tylko w momentach wybuchu wojny lub bankructwa państwa możecie stracić konto oszczędnościowe lub lokaty bankowe swojego portfela inwestycyjnego.
Gdzie najlepiej inwestować małe kwoty w Polsce? Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie, w skrócie G P W. G P W oferuje wiele możliwości inwestowania, w tym akcje spółek, obligacje skarbowe i korporacyjne oraz E T F-y. Warto zwrócić uwagę na stabilne spółki z dobrą historią dywidend oraz fundusze E T F śledzące indeksy giełdowe. Kolejnym przykładem są obligacje skarbowe. Obligacje skarbowe to bezpieczna forma inwestowania z gwarantowanym zyskiem. W Polsce dostępne są różne rodzaje obligacji skarbowych, które można kupić bezpośrednio przez internet. W linku w opisie zostawiam Wam link do obligacji skarbowych, które możecie oblukać i pamiętajcie, że każda obligacja się czymś różni, ma swoje plusy, ma swoje minusy. Zazwyczaj mówi się, że dziesięciolatki są najlepsze, ale zostawiam to do Waszej dyspozycji. Kolejną rzeczą jest crowdfunding, inwestowanie społecznościowe. Platformy crowdfundingowe, takie jak BestFund, umożliwiają inwestowanie malutkich kwot w różne projekty biznesowe i start-upy. Inwestowanie w crowdfunding może być ryzykowne, bardzo nawet ryzykowne, ale daje możliwość wsparcia innowacyjnych projektów. To bardziej kwestia dla tego, jeśli macie większe środki i chcecie przyczynić się do rozwoju jakichś startupów, yy, pomysłów początkowych, to wtedy warto takim czymś zainteresować i w to zainwestować, ponieważ zyski mogą być ogromne, tylko pamiętajcie, że ryzyko także. Lepiej, żebyście zrobili sobie testy ryzyka, co też Wam zostawiam w, na dole w opisie i będziecie wiedzieć, jaką tolerancję ryzyka macie, czy jest to odpowiednia forma dla Was. A my przechodzimy do kolejnego tematu, jakim są nieruchomości. Nawet z niewielkim kapitałem można inwestować w nieruchomości. I pamiętajcie, to, że nie masz kapitału na początek, jest bezsensownym przekonaniem, które utrzymuje cię, że nie masz kapitału, nie możesz inwestować w nieruchomości. Możesz. Wystarczy robić to inteligentnie przez banki i inne instytucje, które mogą udzielić pieniędzy. Nawet nie instytucje, może to być znajomy, rodzina, inwestor. Tylko trzeba pokazać, że to się umie, znać się. Najlepiej pokazać, jakie z tego mogą być korzyści i nawet z niewielkim kapitałem zacząć budować portfel inwestycyjny z nieruchomościami. Dobrze, ale idziemy dalej.
Na przykład poprzez REIT-y, Real Estate Investment Trust po angielsku, lub platformy crowdfundingowe. Inwestowanie w nieruchomości daje stabilne dochody z najmu i potencjalne zyski z wzrostu wartości nieruchomości. Tak jak ostatnie czasy spotkaliśmy się z tym zjawiskiem dość mocno i był duży wzrost wartości nieruchomości, wszystkie ceny poszły w górę przez okoliczności wojny i programu danego przez państwo, które niestety zniszczył nam trochę rynek nieruchomości i teraz w sumie nie wiadomo trochę gdzie iść. Ale zostając w waszej rękach, pamiętajcie, że macie tą opcję, która jest bardzo wygodna do inwestowania. Teraz podzielę się z wami praktycznymi poradami na początek. Rozpocznij od małych kwot. Nawet jeśli możesz zainwestować tylko kilkadziesiąt złotych miesięcznie, zrób to. Ważne jest, aby zacząć. Pamiętajcie, nieważne jakie, ale pierwsze kroki są najważniejsze. Nawet najmniejsze, nawet te najmniej stabilne, ale żeby zacząć w tym kontekście działać. Jeśli tylko macie taką możliwość, warto jest trochę się zaznajomić i zacząć coś inwestować, po prostu by budować taki nawyk. Druga rzecz, dywersyfikacja. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Rozważ inwestowanie w różne instrumenty finansowe, aby zminimalizować ryzyko. Tutaj przydatna jest różnorodność, żeby mieć część w akcjach, część w obligacjach, część w nieruchomościach, jeśli jest taka możliwość, w metalach szlachetnych, krypto czy innych instrumentach, które są warte uwagi. Dlaczego? Dlatego, że bardziej się wypośrodkowywują i zmniejsza się ryzyko aż tak strat. Kolejną rzeczą jest edukacja. Regularnie czytaj książki, artykuły i oglądaj filmy edukacyjne na temat inwestowania. Im więcej wiesz, tym lepsze decyzje będziesz podejmować. Polecam tutaj głównie Inteligentnego Inwestora, który ma około sześćset stron, ale bardzo jest przydatną książką, która dużo Wam powie na pewno na temat funduszy, obligacji, akcji i podejścia inteligentnego inwestora. Poza tym macie dużo filmów na YouTube, które warto też obejrzeć, bo temat jest dość moim zdaniem popularny i znajdziecie dużo darmowych materiałów, jeśli potrzebujecie dowiedzieć się czegoś na ten temat.
Kolejną rzeczą jest konsultacja z doradcą finansowym. Jeśli masz wątpliwości, warto skonsultować się z doradcą finansowym, który pomoże Ci opracować strategię inwestycyjną. I tutaj odsyłam do inteligentnego inwestora w pierwsze ręce, dlatego że by mieć dobrego doradcę finansowego, warto mu zadać parę pytań, które w tej książce są, a w przypiętym komentarzu Wam napiszę, na której dokładnie stronie. I podsumowując, dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem. Jeśli podoba Ci się ten film, nie zapomnij o łapce w górze, subskrypcji i udostępnieniu go swoim znajomym, by mogli coś dowiedzieć się na temat inwestowania, może zachęcić ich do tego, może zaczną budować jakiś nawyk, albo za parę lat będziecie wspominać, jak to wysłałeś swojemu koledze, koleżance filmik o inwestowaniu i zbudowaliście imperium finansowe przez swoje portfele inwestycyjne. Napisz w komentarzu, jakie są Wasze doświadczenia z inwestowaniem małych kwot. Serdecznie Wam dziękuję, odsyłam do filmiku i dziękuję, że byliście ze mną do końca.